Yo, yo, yo. Kolejny materiał z otwierania po 12 saszetek Top Class. Na razie ciężko przebić pierwszy materiał, bo kurwa poprzeczka została wysoko postawiona. Natomiast próbujemy, próbujemy. Może się coś tu jeszcze ciekawego trafi. To nie jest jedna karta, która może być dojebana akurat jako unbeatable. Oczywiście wiadomo, jaką chodzi o Kylian Mbappé. Niebieski. Także co, lecimy sobie od razu bez zbędnego gadania. Otwieramy saszetki. Zobaczymy, co to będzie. Oby coś zajebistego się trafiło. 3 do przodu. Jakiś winner tam widziałem. Teraz tak, ten. Rafinha, to już było, Konate. Jest unbeatable. Musiala. Mamy kolejnego unbeatable. Tylko szkoda, że znowu biały. No nie mogę. Czemu te białe tylko? Jezus Maria, dobra, ja to chowam do koszulki, wiecie. Od razu chowam do koszulki, też od razu schowałem tamte unbeatable, żeby się tutaj nie niszczyły w jakiś sposób. Tylko tak wiecie, no zaś. Oj, coś tu problemy mam. Kurwa, proszę, współpracuj, ziomeczku. Ajajaj, nie potrafię, kurwa, tego schować. Dobra, jest. Jest w koszulce. Zajebiście. Tutaj jeszcze Electric, Magic Mix i Morata Winner. Ok, to sobie postawię tu, tu, dobra. I tu jakoś będą unbeatable. Ok. Nożyczki spierdalać. Zobaczymy, co tu się trafi. 3 naprzód. Dobra. Anderson, Martinez, Normat, jakiś. Jest znowu Musiala. Kolejny raz Musiala. Unbeatable. Ja pierdolę. Ale czemu biały kolor znowu? No nie mogę, no. Czemu znowu biały? No pewnie jest to kurwa fajnie warte, no ale... Ale no... Niesmak pozostaje. Dobra. Może tak jak zrobię, tak dmuchnę, to... O, i pięknie wkłada się do koszulki, dobrze. Dwa razy Musiala tutaj się trafił i tu co? Magic Mix, Lewandowski winner. Lewandowski winner, to idzie tu. Dobra, to nawet przesunę jeszcze trochę. Ok. I Electric. Tutaj. Dobra, kolejna saszetka. Chyba trzecia już. Ale kurwa start dobry, co? Dwa razy unbeatable. Co prawda biały Musiala, no to aż takie dużo warte nie będzie, ale jednak zawsze coś. Trzy do przodu oczywiście. Tak, tutaj jakiś Gavi, Mateusz, jakiś Zoma, Anderson, Ederson znaczy Masterclass, ok. Toni Kroos wina i dwa elektryki. Także spoko, spoko, spoko.
Kolejna paczuszka. To jeszcze sobie odłożę tu. Ok. Zobaczmy, co tu będzie. Trzy naprzód oczywiście. Pedri, Turan, Musiala. Jest Masterclass Hummels. To tu... Chociaż nie, Masterclass to tutaj przecież na ten bok, ok. Magic Mix, tutaj Winner i Rainbow Master. Ok. Takie se zwyczajne karty jak na saszetkę w sumie. Czyli zwykłe bazówki 4 i zwykłe specjalne 4, także nic nadzwyczajnego. Mi się odbiło, ja pierdolę. Dobra. Griezmann, Kepa. Oj! <gasps> Mamy Unbeatable. Bellingham. Tylko znowu biały kolejny. Kurwa mać, no ja pierdolę. Biały Bellingham, Unbeatable, ok. Elegancko. Zajebiście. Magic Mix i dwa elektryki, ok. Tutaj sobie już odkładam. Kurwa, ale sypię tymi Unbeatable w tym zestawie saszetek, co? Pojebana akcja. Tutaj zobaczmy, co będzie. O, jakiś winner tutaj. To był chyba Myla. Ok, White, Locatelli, Militao, Kunde i tak, New Sensation mamy. Zaire Emery. Tak się chyba czyta, Zaire Emery, jakoś tak. Jest Myla, winner. Ok. No to mogę grać tutaj, bo Myla, wiadomo, Bayern i Niemcy to już w ogóle cudowne połączenie. Dobra. Co zostało tu jeszcze ile? Raz, dwa, trzy, cztery, sześć saszetek. 6 saszetek zostało. To jeszcze sobie odłożę tu. I dobra, a w sumie wezmę ten Unbeatable, co tutaj odłożyłem. Już tutaj dotykam, żeby się odgasiło. Tutaj sobie położę te trzy Unbeatable, które się trafiły. Zobaczmy, co tu się trafi. Dobra, Le Normand jakiś. New Sensations, Lewis. Ok. Electric, Magic Mix i Max Power. Ok, czyli potem już nic specjalnego. Tylko ten New Sensations, których już trafiłem trochę, a jest ich 12. Także no. No ich tam ze 3 jest chyba. Teraz co trafiłem, czy ze 4? Jakoś tak.
To jeszcze sobie odłożę. Trzy tutaj. Dobra, lecimy. Brady jakiś. Nie no, Unbeatable już widziałem. Modric. Maigan. Kane. Unbeatable Haaland, kurwa, co jest? I znowu biały. Ale Haaland, Unbeatable. Jezus Maria, ale sypie się. Sypie się tych Unbeatable i to kurwa sporo. A zaczynam wątpić w ich wartość, jak tak ich sypie. Tu jeszcze Magic Mix, Courtois, Wina i Electric King. Okej. Tego nawet do koszulki mogę dać w sumie tego Kane'a. Dobra, ja w sumie ile mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć Unbeatable już mam. Co prawda nie są jakieś wyjątkowe, bo tylko jedna jest inna niż biała, ale mimo wszystko są, w sensie, że różne jakby. A ile jest? 8, tak? Unbeatable. 8 Unbeatable, czyli brakuje jeszcze dwóch do pełnej kolekcji Unbeatable. W ogóle jako piłkarze, a nie jako jeszcze kolory jakby inne. Zobaczmy, co tu będzie. Uwaga. Dobra. Chyba nie widziałem. Oj, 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 coś tu leży. Masterclass De Bruyne. <gasps> O kurwa. Unbeatable. Kane, czerwony. Ja pierdolę, co jest? Ale piękny. Dobra. Jest coś w końcu dobrego. Coś innego niż białe. Boże. Ale piękny Kane. Elegancko. Kurwa, 5 Unbeatable na ile? Na 9 paczek. Przecież to co chwilę kurwa wpadało. Dwa winnery jakieś. Okej. Ale wpada, co jest? Ale sypie tego. To jeszcze czerwony Kane. Zobaczmy, co tu będzie. Simon. Man, White, Immobile. Masterclass Walker. Kyle Walker. Ok, tutaj jeszcze Rudiger, Electric i Masterclass. Oj, zacina już. Trzeba przerwę sobie zrobić chyba. Z tymi saszetkami po tych dwóch ostatnich.
A po prostu jak będzie ścinało, tylko ja nie wiem, czy to u was też jakby zacina, czy tylko u mnie, ale jak będzie zacinało, po prostu dla pewności zatrzymam nagranie i wiecie, by się ogarnęło troszeczkę. Ok. Cuadrado, cokolwiek, Simon. Dobra. Ake i Masterclass Hummels. No cóż. Master Electric i Winner Rudiger. Ok. I ostatnia saszetka, moi mili, moi drodzy. Zobaczymy, co tu będzie. Przecinamy. I oby siadł jakiś unbeatable ostatni, którego brakuje. <clears throat> Nie wiem jaki to, ale oby siadł. Przełożyłem już tutaj karty. A, kurwa, chuj w to już w sumie. Tutaj Lewis, New Sensations, Rainbow Master, Max Power i Electric. Ok, czyli nic takiego w sumie specjalnego. Dobra, to w takim razie tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Tutaj fajna ilość Unbeatable wpadła. I co? Dzięki bardzo. Trzymajcie się. Pa, pa.